Porucznik Straży Granicznej Anita Wodkowska, pilot pierwszego Wydziału Lotniczego w Gdańsku. W dniu dzisiejszym zostałam wyróżniona Błękitnymi Skrzydłami, które uważam za bardzo duże osiągnięcie po ponad 20 latach w lotnictwie. Takie odznaczenie za wybitne osiągnięcia. Czuję się mocno doceniona, ponieważ wiele lat trudów w skokach spadochronowych, jak również w lotnictwie samolotowym, śmigłowcowym zostało gdzieś docenione i odznaczone. Do lotnictwa ja osobiście trafiłam przez tradycje rodzinne. Moja mama była skoczkiem spadochronowym, tata również, mama w reprezentacji Polski, tata był skoczkiem doświadczalnym. Dlatego też całe swoje życie prawie spędziłam na lotnisku i nie sądziłam, że kiedyś trafię do tego lotnictwa sama, będę skakała. W wieku 16 lat tą przygodę rozpoczęłam i nie żałuję. Wiele lat trudów, potu, przygotowań do zawodów, ale to się bardzo opłaciło. 9 lat później, po wykonaniu pierwszego skoku, wykonałam swój pierwszy lot samolotem. Do tej pory mam tych godzin ponad 800 na samolotach i śmigłowcach. Od prawie roku jestem w Straży Granicznej i realizuję tutaj swoje dalsze pasje. Rozwijam się w lotnictwie śmigłowcowym, szkolę się na coraz to nowych śmigłowcach i zmierzam coraz większymi krokami do wykonywania lotów operacyjnych na naszej granicy. Przyznam szczerze, że był to najlepszy wybór, ponieważ łączę pasję z pracą. Na co dzień robię to, co kocham i naprawdę zachęcam młodych ludzi, w szczególności kobiety, które zawsze uważają, że czegoś nie mogą osiągnąć, a tym bardziej w lotnictwie, bo jest to zawód mocno zdominowany przez mężczyzn. Ja uważam odwrotnie i naprawdę bardzo gorąco zachęcam, żeby iść do przodu i rozwijać skrzydła.